Now I'm 4 or 5 seconds from wildin', and we got 3 more days till Friday. I'm just trying to make it back home by Monday morning. I swear I wish somebody.
Hej, dzisiaj przychodzę do Was z piątym już vlogsterem i bardzo Was przepraszam za taką długą przerwę, ale nie miałam czasu, żeby nagrać filmik, za co bardzo, bardzo, bardzo Was przepraszam. I dzisiaj zrobimy taki wianuszek, więc zaczynamy od tego, że naklejamy końcówkę klejem i owijamy już bez kleju i zakończamy również klejem. Nie wiem, czy to zrozumiecie, ale na filmie wszystko widzicie. I teraz bierzemy kolejny kawałek wstążki, naklejamy na koniec i owijamy. Gdy całość macie obwiązaną, zakończamy klejem. I tak wygląda nasz stroik. Ale teraz jeszcze przechodzimy do kokardki. Bierzemy grubą wstążkę, ja wzięłam sobie różową i przyklejam ją sobie na boku, na dole, na górze, gdzie chcecie. Mi akurat podpasowało na górze. I przyklejamy. Właśnie taki własnoręczny stroik może Wam posłużyć jako taka podstawka dla jajka, jakiejś pisanki. Oczywiście nie do takiego do jedzenia, bo się może pobrudzić, jak widzicie, tak o. <laughs> Tutaj wzięłam takie styropianowe, ponieważ nie umiałam znaleźć żadnej pisanki w domu. Ok, więc jeżeli Wam się ta dekoracja świąteczna spodobała, to zapraszam Was do łapkowania, komentowania i oczywiście subskrybowania. Pa, pa!
Till Friday. I'm just trying.